Cześć, witajcie, a dzisiaj mamy Black Friday! Znaczy, w sumie dzisiaj jest sobota, kiedy publikuję ten materiał, ale oczywiście nagrywam tą część w piątek. Piątek, czarny piątek, czyli dzień promocji. Znaczy, wiadomo jak ten czarny piątek funkcjonuje w Polsce, te promocje i tym podobne mniejsza. To nie będzie samotny odcinek. Zorganizowałem taką dość nietypową ekipę, dlatego każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem, dobijmy tak do tysiąca łapek w górę właśnie pod tym filmem oraz zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, a dla motywacji wyświetlam ostatnich dziesięciu nowych subskrybentów. Koniecznie oglądajcie do końca. Moi drodzy, proszę patrzeć, nie, nieważne, że jestem zmęczony. Północ dziesięć, dwudziesty szósty listopad. Black Friday. Jesteśmy na promoklockach i niestety taka trochę lipa. Na razie pojawiły się trzy oferty. Ta Strelicja Królewska za trzysta czternaście. Później mamy transporter i montaż rakiety za czterysta osiemdziesiąt i szturmowa maszyna krocząca A T S T za dwieście szesnaście. Odświeżmy sobie stronkę i zobaczymy, czy coś jeszcze jest. No niestety nie ma nic. Ja już generalnie, słuchajcie, zakupiłem jeden zestaw, taki przepotężny. Podejrzewam, że już część z Was wie, o jaki zestaw chodzi, ale no ja już się go po prostu nie mogę doczekać. Aż słów, aż słów mi po prostu już brakuje, więc, więc czekajcie, ja wam go tam zaprezentuję za, za jakiś czas, bo naprawdę warto będzie czekać na ten materiał. Natomiast ja idę powoli spać, bo tutaj już nic się nie pojawi. Tak swoją drogą jeszcze ten zestaw, o którym mówiłem, zakupiłem przed Black Friday o dwudziestej trzeciej czterdzieści, dwudziestego piątego listopada, więc no ze mnie to jest jednak prawdziwy łowca okazji. To do spanka, bo jeszcze jutro, czyli w piątek, mam ostatni dzień próbnych matur, więc muszę się wyspać, choć i tak się już nie wyśpię. No a później, słuchajcie, pojeździmy sobie po tych sklepach i poszukamy jakichś ciekawych ofert. Dobra, mamy godzinę siódmą. Ja wstałem jakieś, nie wiem, może pół godziny temu. Teraz na tramwaj do szkoły, a po szkole pojedziemy sobie gdzieś. Dobra, ja już, słuchajcie, wracam do domu po godzinie piętnastej, chyba piętnasta trzydzieści. No jakoś napisałem te matury. No, tydzień próbnych matur można uznać za skończony. Tak się składa, że piętnaście minut przed naszym przyjściem był kurier i zostawił paczkę. Całe szczęście, że była babcia w domu, więc ją odebrała. No tutaj mamy nawet jakieś takie uszkodzenie. Więc najpierw zobaczymy, co znajduje się w środku, a później rozpoczniemy naszą zakupową przygodę. Dobra, to otwórzmy wspólnie. Myślę, że tutaj nie będę potrzebował żadnych nożyczek. I mamy Batmana, magazyn Lego Batman. Pewnie też będzie druga sztuka, dokładnie. Później mamy magazyn Lego Star Wars ze słabym dodatkiem, ale to zaraz sobie wszystko omówimy. Kolejny magazyn Lego Star Wars. Lego Ninjago jest z minifigurką Nii z piętnastego sezonu.
Druga sztuka. Jest też LEGO Jurassic World. I druga sztuka magazynu LEGO Jurassic World. Zaczniemy od magazynu LEGO Star Wars, bo tutaj jest rzeczywiście słabiutko. Ten model już dostaliśmy jakiś czas temu. Bardzo proszę. Tak właśnie wygląda. Nawet składaliśmy go sobie na live'ie. Więc no niestety tutaj się nie postarali. Ale pewnie treściowo nie wypada to najgorzej. A Batman to już klasyka klasyki, to nawet nie ma sensu komentować. Ja nie wiem, ile już w sumie mam figurek tego typu. Myślę, że tak z pięć, sześć, jakie pięć, siedem może nawet. No ale jak ktoś nie ma, to jak najbardziej. Przechodzimy do tych z pewnością można powiedzieć lepszych magazynów pod względem dodatków. Lego Ninjago Nia z sezonu piętnastego, tak dokładnie z Cuba Nia. Cieszę się, że ostatnio no, dają po prostu minifigurki tylko i wyłącznie z sezonu piętnastego. Duży plusik dla nich. I mamy tu też kartę oraz saszetkę z naklejkami. I ostatni magazyn jest z serii LEGO Jurassic World. Tym razem otrzymujemy quad plus minifigurka LEGO i jest też karta limitowana. Zestaw ten, no zestaw, saszetka składa się z trzydziestu elementów. I reklama magazynu LEGO Star Wars. To posprzątam i możemy się zbierać. Dobra, słuchajcie, to teraz takie oficjalne przywitanie się. Mamy tutaj, zacznijmy od starszego. <laughs> Mamy tutaj Łukasza, składam klocki.
Miło mi bardzo serdecznie przywitać się.
I jest też, no to tego jego mościa nie trzeba przedstawić, e, Dawidek Abakus.
Siemano. Kłaniam się nisko, aż po same kolana.
Tak. E, dokładnie, tutaj, tutaj cebulowa ekipa. Natomiast tutaj mamy młodego, no może już nie młodego, ale e, aspirującego Lego tubera, który, u którego naprawdę dobrze to wszystko wygląda póki co. Ludzie się dziwnie patrzą na nas, bo ogólnie my lecimy z takiej lampki.
Dziękuję.
<laughs> Tak. Ale wa- ważne, że w ogóle wziął tą lampkę, bo tak to no, no jest dramat.
Późna godzina, nie okłamujmy się szczerze.
Tak, i jest bardzo zimno.
Jest bardzo zimno i nam też na głowę pada.
I powiedzcie, macie jakieś, jakieś nadzieje związane z tym Black Friday, czy tak?
Na nadzieję z Black Friday skończyły się e, bardzo szybko, jak zobaczyłem, i że nie ma żadnych promocji w gazetkach promocyjnych, które są do, pokazywane nam.
A to co się dzieje? Mhm. A u ciebie, Dawidku?
No co mogliśmy się spodziewać? No promocji jakichś wielkich nie.
Ale my jesteśmy dopiero przed pójściem do tych sklepów, <laughs> taka część. Dobra, zaczynamy od MediaMarktu, jestem z Dawidkiem. Przywitaj się, Dawidku.
Siema. Siema.
No, więc Black Friday, ale tego Black Friday tutaj nie widać w tym MediaMarkcie. Słabiutko, znaczy Dawidek znalazł taki jeden zestaw.
No patrz, sto czterdzieści cztery, a tu sto czterdzieści dziewięć.
Tak, sto czterdzieści cztery na promoklockach i tutaj mamy za sto czterdzieści dziewięć, więc nie jest źle.
To jest nawet dobra cena.
Ale generalnie nic chyba nie ma ciekawego.
Tam Scout Troopera mnie ciekawi.
No, słabiutko. Niestety. Dobra, jesteśmy sobie w Smyku i mamy tak, City. No o- oceniajcie, co słuchajcie, myślicie. Czy, co myślicie o tych zestawach?
No cena.
Cena?
Bardzo dobra. Jak na safari to jest cena bardzo dobra.
No to jest, to jest akurat świetnie.
Reszta zestawów, no, mogło być lepiej. No tutaj z dwieście dziewiętnaście na sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
No to niezłe Black Friday.
No, jakoś dużo promocji nie ma.
<laughs>
Starszy fan wam powie, że sobie jedynie ci się opłaca kupić City terenówkę.
No właśnie.
Nawet tego się nie opłaca cztery plus.
A tu po ile? A, za osiemdziesiąt. No w Aldi było chyba, teraz jest za siedemdziesiąt.
sześćdziesiąt cztery, proszę cię.
No ale też, też nie jakaś rewelacyjna cena. Dalej, co mamy?
To było po sto czterdzieści, Mario drogi jak diabli. I czempiony!
Cieszy mnie, że tutaj w tle nie puszczają muzyki.
Ale mnie też to trochę.
<laughs> Dobra, mamy też te ar- archi- architecture. O, patrzcie z jakim akcentem.
Nie, Architecture trzysta osiemdziesiąt dziewięć za Taj Mahal, no to powiem taka cena, nie jakby ją... I jeszcze puste pudełko, to co najbardziej lubię w tych, to puste pudełka.
Dokładnie. Tak, tak, tak.
Klocki poproś obsługę, dostaniesz.
Chociaż w tych średnich są. Eee, dobra, patrzymy dalej, czy coś jest jeszcze ciekawego. Technik. To jest dobra cena.
To jest dobra cena, to się jedynie opłaca.
Ile?
pięć siedem dziewięć.
Tak?
Tak, to jest dobra cena.
A chyba ostatnio na promoklockach było za pięćset, albo nawet niżej.
Wiesz co, to jest mniej więcej jak stacjonarnie, to jest jedna z lepszych cen, jak można za niego wziąć.
Jesteśmy teraz w Empiku i niestety nie ma nic ciekawego. Ten Black Friday jest praktycznie niewidoczny, a szkoda, bo mają trochę towaru. Odwiedziliśmy jeszcze Carrefour, w którym ostatnio byliśmy już kilka razy. Jest dużo zestawów LEGO, aczkolwiek widać, że niedawno była promocja właśnie na zestawy, bo są puste miejsca po setach. W sumie to nawet aktualnie jest promocja, ale tym razem nie jest godna uwagi. No to jesteśmy i czekamy na Łukasza, jak jeszcze odbierze tam swoją kawkę, czy co on tam wziął. Dawidek, co ty tam masz? Herbatę.
Herbatkę, zieloną herbatkę naturalną.
A ja mam, a ja mam takie, takie coś. Co sądzisz, Dawidku?
Wiecie, jak to w Polsce, mamy nadzieję, że coś będzie, ale pewnie nie będzie.
Dobra, prawie dwudziesta druga. Black Friday. A ja już jestem praktycznie pod blokiem. Tak jak myślałem, nic nie udało się zakupić, ale mam za to No, jeszcze wam tutaj nie pokażę, co znajduje się właśnie pod tą cenzurą, bo planuję zrobić z tego osobny odcinek. Może macie pewne podejrzenia, jeśli tak, to dajcie znać w sekcji komentarzy. Ogólnie załatwił mi to Łukasz właśnie z kanału Składam Klocki, za co bardzo dziękuję. Pora na drobne podsumowanie. Myślę, że zawiedliśmy się z chłopakami na tym dniu. Znaczy, raczej nikt nie oczekiwał, że pojawi się coś niezwykłego w tych sklepach. W końcu są to sklepy takie stacjonarne, nie internetowe, choć w internecie też dzisiaj to nie wyglądało za kolorowo. Było kilka ciekawych ofert, ale mogło być lepiej. Najlepszym dniem w tym tygodniu, choć ten tydzień jeszcze się nie skończył, ale do tej pory moim zdaniem był poniedziałek, bo tych zestawów po prostu pojawiło się najwięcej. Natomiast wracając jeszcze do, do kwestii tych sklepów stacjonarnych, to naprawdę nic tam nie było ciekawego. No, może ta terenówka z LEGO City na Safari za pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy to była akurat, to jest akurat fenomenalna cena. Szczerze mówiąc, to zrobił mi się trochę taki mały maraton z tymi spotkaniami, bo w piątek z Łukaszem i Dawidem, czyli naszym abakusem parówą, natomiast jutro w sobotę, a w zasadzie wtedy, kiedy publikuję ten film, pewnie jestem na tym spotkaniu, a zresztą pewnie większość z was wie, z kim się spotkam. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co sądzicie o tym filmie i czy w ostatnim czasie zakupiliście chociażby jakiś nowy zestaw LEGO. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy piątek. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć! No, to ja teraz sobie będę montował właśnie ten materiał. I później LEGO Masters, czwarty odcinek, tak? To już chyba czwarty odcinek drugiego sezonu LEGO Masters, ale ten czas leci. No, coś w ogóle dawno nie komentowałem tych odcinków z LEGO Masters. Będziemy musieli to, słuchajcie, nadrobić.